Hej moi kochani, jestem Merlin, witam was w kolejnym odcinku z Node kropka J S. Dzisiaj pokażę wam, jak możecie ustawić wasz V S Code w taki sposób, aby jeżeli sobie weźmiemy i nasz plik zaktualizujemy, wtedy automatycznie przeładuje nam nasz plik, co zaoszczędzi nam ponowne uruchamianie pliku. A więc zaczynajmy. A więc jeżeli pisaliście już kod w waszym pliku index kropka J S bądź app kropka J S, na pewno zauważyliście jedną dość uciążliwą rzecz podczas pracy nad kodem, nawet w prostym takim przykładzie, jak mieliśmy z pakietem Chalk, gdzie za każdym razem, gdy wprowadzaliśmy jakąś zmianę w naszym pliku, wtedy musieliśmy ręcznie zatrzymać nasz działający proces za pomocą właśnie dwa razy kontrol C, a później musieliśmy nasz kod ponownie uruchomić, czy po prostu go musieliśmy zestartować. Dla małej zmiany typu poprawienie literówki ten cykl zatrzymaj uruchom może być frustrujący i znacząco spowalniać proces tworzenia, e, programów. Więc wyobraźmy sobie, że robimy dziesiątki, a nawet setki zmian dziennie. Na szczęście istnieje narzędzie, które rozwiązuje ten problem. Nodemon. Nodemon, czyli Node Monitor, to popularne narzędzie, pakiet N P M stworzony specjalnie na potrzeby procesu deweloperskiego w Node kropka J S. Jego głównym zadaniem jest monitorowanie zmian w plikach Twojego projektu. Kiedy Nodemon wykryje, że plik został zapisany bądź zmieniony, automatycznie zrestartuje Twoją aplikację Node kropka J S. Kluczowe cechy dla Nodemona to automatyczne restartowanie, a więc koniec z ręcznym zatrzymywaniem i uruchamianiem skryptów, monitorowanie plików. Nodemon domyślnie obserwuje pliki z rozszerzeniami J S, M J S i JSON. Konfigurowalność. Można dostosować, które pliki i katalogi mają być obserwowane lub ignorowane. Jest to narzędzie deweloperskie, więc podkreślmy sobie to jeszcze raz. Nodemon jest przeznaczony tylko do środowiska deweloperskiego. Nie będziemy go używać na serwerach produkcyjnych. Bardzo bym Was prosił, abyście zostawili teraz kciuka w górę oraz subskrypcję, gdyż bardzo mało osób subskrybuje mój kanał, a to bardzo pomaga w tworzeniu moich filmów. Dodatkowo, jeżeli podobają Wam się moje materiały, możecie kliknąć w przycisk Wesprzyj albo pod filmikiem, albo na kanale i tutaj za drobną opłatą możecie uzyskać dostęp do dodatkowych materiałów, czyli takich jak nieopublikowane filmy, bądź filmy tylko dla wspierających. Alternatywnie pod każdym filmikiem moim istnieje opcja Wesprzyj mnie, gdzie możecie przekazać drobną kwotę na rozwój mojego kanału. Każda, nawet najmniejsza kwota sprawia, że będę mógł tworzyć kolejne filmiki i będą one za darmo na YouTubie. Dlaczego warto używać Nodemon? Przede wszystkim dla oszczędności czasu. Eliminuje nam to właśnie to uruchamianie, zatrzymywanie i uruchamianie skryptów przy każdej zmianie. Sprawi, że będziemy mieć płynniejszy workflow, będziemy po prostu mogli się skupić na pisaniu kodów, a Nodemon zajmie się resztą. Szybszy feedback, błyskawicznie będziemy widzieć efekty naszych zmian lub błędy, jeśli coś poszło nie tak. Zwiększy nam to naszą produktywność i zmniejszy frustrację, po prostu kodujesz, zapisujesz i widzisz rezultat. Nodemon, więcej o Nodemonie możemy sobie właśnie tutaj przeczytać.
na N P M kropka J S kropka com właśnie w zakładce, znaczy w, w, pakie, w paczce nodemon. Zainstalować nodemon możemy globalnie bądź lokalnie. Jeżeli zainstalujemy globalnie, potem za, poleceniu, za, za pomocą polecenia nodemon możemy sobie uruchomić nasz plik. E, oczywiście będziemy musieli podać ścieżkę do tego pliku. Jeżeli zainstalujemy sobie go lokalnie za pomocą flagi save dev albo minus d, tak to jest pokazane, minus d, możemy sobie zainstalować go lokalnie. Jeżeli zainstalujemy go lokalnie, e, wtedy nie będziemy mogli z niego korzystać w taki sposób, jak zainstalowaliśmy globalnie. Czyli jeżeli ja sobie teraz go tutaj zainstaluję lokalnie, to normalnie poleceniem nodemon i wpisując nazwę pliku startowego, czyli index kropka J S, możemy sobie rozpocząć, że tak powiem, obserwację pliku. Jednakże nie możemy teraz tego zrobić, gdyż mówi nam, że nodemon nie jest rozpoznawalną, rozpoznawany, rozpoznanym poleceniem. Dzieje się tak, gdyż nie jest to zainstalowane globalnie i ścieżka dostępu do właśnie nodemona nie jest znana tutaj komputerowi. W tym wypadku możemy na dwa sposoby to zrobić. Pierwszym użyć polecenia N P X i następnie nodemon i index kropka J S. Teraz rozpoczęło się obserwowanie pliku index kropka J S. Inną opcją, której my będziemy korzystać, dodamy sobie nowy skrypt. A więc dodajmy sobie nowy skrypt o nazwie dev i napiszemy nodemon, polecenie właśnie to nodemon i nazwę naszego pliku. I teraz wpisując albo N P M run dev, albo po prostu w N P M scripts naciskając na tutaj uruchomienie tego devu, zobaczymy, że obserwujemy plik właśnie index kropka J S. Jak sobie zobaczymy, teraz sobie dodajmy tutaj na przykład console log haha, zobaczymy, wyświetla nam haha. Zmienimy sobie haha na Merlin, wyświetla nam Merlin. Merlin, daj suba please. Widzicie, automatycznie bez potrzeby restartowania kodu nam tutaj się ten kod aktualizuje. Po prostu ten plik jest od nowa wykonywany. Dla testów zainstalujmy sobie jeszcze dodatkowo bibliotekę Chalk, czyli N P M. Oj, będę musiał sobie tutaj od nowa naszą konsolę uruchomić. N P M install Chalk i podajmy wersję cztery kropka jeden kropka dwa i wklejmy sobie tutaj właśnie kod z poradnika. Oczywiście cały poradnik znajduje się na stronie MagicTM, na który, na którą bardzo Was zapraszam. Dobrze, więc sobie teraz uruchomimy nowy kod z biblioteką Chalk i widzimy, mamy tutaj kolorowy kodzik. I tak samo, jeżeli sobie tutaj dodamy nowy console log, na przykład haha, zobaczymy, że nam tutaj ten tekst wyświetli też kolorowo. Chciałbym zachęcić Was do utworzenia darmowego konta MagicTM. Linki, słuchajcie, są w opisie. Jest to, słuchajcie, platforma, na której możecie uczyć się programować. Będę tutaj umieszczał ekskluzywne poradniki tylko dla właśnie członków MagicTM i stronę możecie już sobie obczaić, link w opisie. Jak sobie też zobaczymy, jeżeli nodemon pierwszy raz startuje, pokaże nam, które tutaj pliki nam yy, patrzy się. Tak powiem, ma na nich watcher, czyli obserwuje w tym wypadku wszystkie. Jakie rozszerzenia, J S, M J S, C J S, JSON, czyli jeżeli stworzymy sobie na przykład plik tekstowy z rozszerzeniem T X T, nie będzie nodemon go widział. Znaczy widział, no tak możemy sobie to wyobrazić, nie będzie go po prostu obserwował. Jest też podany tutaj plik, który, który jest plikiem startowym. Jeżeli załóżmy stworzymy sobie nowy plik o nazwie ignore my file kropka J S i w tym pliku damy sobie, że e, ignorujemy ten plik. Zejdziemy sobie na dół i sobie ten plik będziemy zapisywać, to widzicie, dalej nam odświeża, odświeża kod. Załóżmy, że nie chcielibyśmy tego. W tym wypadku w package kropka json możemy sobie dodać konfigurację dla nodemona. A więc zjeżdżamy na sam dół, jeżeli już nie mamy konfi-, jeszcze, jeżeli jeszcze nie mamy konfiguracji dla nodemona i dodajemy sobie nowy tutaj, nowy tutaj wpis o nazwie nodemon config. I będzie to obiekt, w którym będziemy musieli podać konfigurację. A więc za pomocą tutaj opcji ignore możemy sobie zignorować ten oto właśnie plik bądź, e, bądź jakiś na przykład folder. Folder zakończymy na, e, slashem, a plik e, rozszerzeniem. Czyli sobie tutaj podamy ten ignore my file kropka J S e, i sobie zapiszemy ten, ten plik. I teraz, jak sobie zauważymy, będziemy musieli tylko zestartować nodemon. Zobaczymy sobie, że jeżeli wprowadzimy jakieś zmiany w pliku index kropka J S, który jest obserwowany, zobaczymy, że zmiany jak najbardziej działają i odświeżają, a wprowadzenie zmiany w pliku ignore my file nie powodują żadnych zmian. Dodatkowo możemy na przykład za pomocą podania, e, podania opcji watch możemy sobie tutaj sprawić, że będziemy na przykład obserwować tylko konkretny folder, na przykład tylko folder S R C albo konk-, tylko konkretny plik. W tym wypadku jest to lista elementów, którą oddzielamy przecinkiem. Listę zapisujemy w kwadratowych nawiasach i tutaj widzimy, będziemy obserwować folder S R C i dodatkowo plik index kropka J S, który będzie się znajdował w tym samym folderze, czy w folderze głównym naszego projektu. Inną opcją, którą możemy zrobić, możemy z-, podać tylko konkretne, y, konkretne rozszerzenia, które chcemy obserwować. Na przykład tylko J S i tylko JSON. Jak widzimy, domyślnie obserwuje nasz nodemon, jak sobie przeskrolujemy do góry, J S, M J S, C J S i JSON, ale możemy powiedzieć, że chcemy obserwować na przykład tylko J S i JSON. Wtedy, wtedy będą te rozszerzenia tutaj wpisane. I tak samo je podajemy bez kropki i oddzielamy przecinkiem. Dodatkowo, jeżeli chcemy na przykład dodać troszeczkę opóźnienia, czyli na przykład zmienimy, wprowadzimy jakieś, jakąś zmianę, ale chcemy dopiero po na przykład półtorej sekundy, gdyż podajemy tą wartość w milisekundach, chcemy wprowadzić dopiero, żeby się odświeżył nasz skrypt, tak samo możemy to podać za pomocą ustawienia delay. Dobrze, zrestartujmy sobie teraz skrypt i zobaczymy, czy nasz skrypt poczeka półtorej sekundy po zmianie przed restartem. Czyli teraz, jeżeli sobie zmienimy na przykład dwójkę na trójkę, zapiszemy, widzicie, nie zmienia się od razu, tylko czeka te półtorej sekundy i dopiero pyk.
Zmienimy sobie na czwóreczkę, zapisujemy i teraz czeka półtorej sekundy i dopiero pyk. Do czego możemy sobie wykorzystać na przykład e, ignorowanie, na przykład jeżeli tworzymy jakiś plik, na przykład załóżmy nasz program bierze i będzie edytował jakieś obrazki i po prostu chcemy, żeby ignorował folder, w którym te, te obrazki będą, e, będą, że tak powiem, zapisywane jako wyjście, czyli po prostu te zmodyfikowane obrazki, gdyż jeżeli nodemon, nodemon będzie ustawiony, że będzie wczytywał zwykłe obrazki, wtedy dodamy sobie też rozszerzenie tych obrazków tutaj i następnie będziemy je modyfikować i zapisywać, wtedy nasz program e, po prostu podczas testów może, jeżeli będzie zapisywał ten zmodyfikowany, zmodyfikowany obrazek, wtedy program wykryje zmianę i od nowa odświeży, odświeży mm, nasz program, co spowoduje nieskończoną pętlę i tego byśmy nie chcieli. Dlatego możemy użyć właśnie opcji ignore albo na przykład opcji watch. Podsumowując, nodemon to narzędzie deweloperskie, które automatycznie restartuje naszą aplikację Node kropka J S po wykryciu zmian w plikach, znacząco przyspieszając proces developmentu, eliminując potrzebę ręcznego cyklu zatrzymaj, uruchom. Nauczyliśmy się też, jak go zainstalować lokalnie, globalnie, jak go urucham-, jak go uruchomić, e, i no, to tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie kciuka w górę oraz suba. Ja jestem Merlin, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!